Witam Państwa bardzo serdecznie w kolejnym moim filmiku poświęconym pasji do książek. W dzisiejszym odcinku przedstawię Państwu powieść jednej z moich ulubionych autorek, Edyty Świętek, pod tytułem Nowe czasy. I jest to dwutomówka. Pierwszy tom to jest Nie pora na łzy, drugi Przeminą smutne dni. I chciałabym tutaj podkreślić, że jeśli Państwo śledzą moje filmiki, to doskonale wiedzą o tym, że niedawno przedstawiałam Państwu Spacer Aleją Róż. I jest to kontynuacja właśnie spaceru Aleją Róż, czyli spotykamy tych samych bohaterów i mamy dalsze losy, ale już nie samych tych bohaterów z poprzedniej części, tylko po prostu młodych ludzi, którzy właśnie są potomkami tamtej rodziny. I oczywiście polecam tę powieść, ponieważ no, nie zawiodłam się, że tak powiem, bo czyta się jednym tchem, jest naprawdę bardzo wciągająca, jest poruszająca, ale tutaj już mamy czasy troszeczkę bardziej nam współczesne, czyli lata 90., a jak wiadomo, lata 90. to były takie bardzo trudne przemiany w różnych dziedzinach, że tak powiem, tak, ale przeważnie w polityce i też w muzyce. W muzyce powstało w latach 90. tak zwane disco polo, różne boys bandy, różne takie grupy taneczne, grupy wokalne. Sporo powstało też właśnie zespołów i w tym kierunku zmierza właśnie ta powieść. Czasami jest przyjemna, czasami nie, ale właśnie ukazuje takie zmagania się młodzieży, takie zmagania młodzieży z taką zmieniającą się rzeczywistością, z dopasowywaniem się do konkretnych czasów, do konkretnych działań, które no, czasami są słuszne, czasami nie.
Ale efekty bywają różne, bywają różne. Ale to tak jak w życiu, plany planami, a życie życiem, prawda? Czyli możemy mieć różne właśnie takie założenia, możemy mieć marzenia, możemy mieć różne plany, no a życie wszystko weryfikuje po prostu. Dlatego tutaj jest tytuł Nowe czasy, ponieważ to już jest nowe, następne pokolenie tej rodziny, która była opisywana w spacerze Aleją Róż. I oczywiście, tak jak wspomniałam, polecam z całego serca. Oczywiście czyta się jednym tchem i po prostu nie można się od tych powieści oderwać. A jak się kończą? No to zachęcam do lektury. Jeśli Państwo są ciekawi, to oczywiście sięgną po te powieści, a jeśli nie, no to może znajdą coś innego dla siebie. Ale tutaj, korzystając z okazji, chciałabym powiedzieć, że te moje krótkie filmiki, te moje polecajki, no przyniosły, że tak powiem, żądany skutek pozytywny, ponieważ wiem od zaufanej osoby, pozdrawiam bardzo serdecznie, wiem od zaufanej osoby, że nawet kupiła jedną książkę z mojego polecenia i przeczytała. I oczywiście była bardzo zadowolona ta osoba i mi podziękowała osobiście, że właśnie jej tę konkretną powieść poleciłam. Także serce mi się raduje. Bardzo dziękuję za tę naprawdę wspaniałą, pozytywną informację. Dzień wyglądał zupełnie inaczej. Oczywiście humor mi dopisywał, to znaczy humor mi dopisuje cały czas, tylko po prostu chodzi o to, że no na takie wiadomości, takie bardzo pozytywne, no to nie byłam przygotowana i po prostu przyjęłam bardzo, że tak powiem, serdecznie. Bardzo, bardzo mi miło było po prostu, kiedy ta osoba mi powiedziała, że właśnie przeczytała książkę z mojego polecenia. Życzę sobie i Państwu więcej właśnie takich wiadomości, takich newsów, takich informacji pozytywnych, podnoszących na duchu i po prostu, że tak powiem, I po prostu zmuszających mnie wręcz do dalszego właśnie działania, czyli moje wysiłki nie idą na marne i Państwo po prostu korzystają z tych moich polecajek. Bardzo, bardzo serdecznie dziękuję i oczywiście nie przedłużając, chciałabym Państwu bardzo serdecznie podziękować za uwagę, za poświęcony czas, za subskrypcje, za lajki, za komentarze, za wiadomości, za rozmowy, za wszelką interakcję z Państwem związaną. Bardzo serdecznie dziękuję. I oczywiście następny odcinek będzie to powieść Edyty Świętek lub powieści, ale jeszcze nie wiem jaki tytuł. Także do następnego razu.